Świadoma kontrola nad środowiskiem i zaawansowana adaptacja klimatu. Jeśli spojrzeć na świat z perspektywy czysto fizycznej, no to największym egzystencjalnym wyzwaniem dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego wieku nie będzie budowa jeszcze szybszych urządzeń, ani tworzenie nowych cyfrowych gadżetów. Będzie skuteczna ochrona i aktywne, świadome sterowanie środowiskiem, w którym żyjemy. Chodzi o takie przejście z fazy biernego reagowania na zmiany klimatu do etapu świadomego, aktywnego zarządzania zjawiskami naturalnymi, pogodą, zasobami wody, składem atmosfery czy całymi globalnymi ekosystemami. I nie mówimy tu o panelach fotowoltaicznych czy o wiatrakach, nie mówimy o korzystaniu z tego. Mówimy o potężnych globalnych rozwiązaniach systemowych, których skala może przypominać największe historyczne inwestycje w budowę autostrad czy sieci energetycznych w dwudziestym wieku. I teraz uwaga wszyscy klimatyczni bojownicy, to nie ma znaczenia, czy myślicie, z jakiego to powodu zmienia się klimat, czy z powodu zanieczyszczeń środowiska, czy z powodu krów, czy z powodu wulkanów. Wszystko jedno, bo fakt jest taki, że się zmienia. Powód tej zmiany nie ma tu żadnego znaczenia. To na samą zmianę, która niezależnie od tego, dlaczego się wydarza, będziemy musieli nauczyć się reagować. No i wyobraźmy sobie kilka takich potencjalnych rozwiązań. Sztuczne, precyzyjne sterowanie opadami deszczu w miastach i regionach zagrożonych suszą i to nie raz na jakiś czas, tylko jako stały, regularny element funkcjonowania większości nowoczesnych metropolii. Świetna sprawa, prawda? Zresztą w Dubaju takie projekty już z powodzeniem działają. Tamtejsze służby wykonują setki lotów rocznie, w trakcie których specjalne samoloty sieją chmury substancjami chemicznymi, które w sztuczny sposób wywołują opady deszczu. Do tego ogromne, zautomatyzowane farmy maszyn, które na przykład będą na masową skalę pochłaniać dwutlenek węgla z atmosfery, co może przypominać wyglądem na przykład dzisiejsze wieże telekomunikacyjne, ale rozmieszczone co kilka kilometrów wzdłuż autostrad, na granicach miast czy w pobliżu stref przemysłowych.